Beastmode znowu załączył się w bani. A co do bani, kryje w niej ogromne plany. Chcieli pokrzyżować drogi mi rany. Mam większy spokój, odkąd już nie jestem z wami. Beastmode znowu załączył się w bani. A co do bani, kryje w niej ogromne plany. Chcieli pokrzyżować drogi mi rany. Mam większy spokój, odkąd już nie jestem z wami. Beastmode załączył się w bani, lepiej zapodaj terminal. Skasuję wszystkich normików jednym wersem, czyli na hito. Nie wejdziesz na planetę moją, jeśli nie ma skillu. Szeregowi tworzą nowe uniwersum, nie od dzisiaj. Ja to wiem, ty tego chyba nie kminiasz. Czy mnie nie kminisz? Nie potrzebuję słownika, bo mam swój język, tak jak mam też swoją chwilę teraz. Muszę wykorzystać ją, żebym tego nie przegrał. Beastmode znowu załączył się w bani. A co do bani, kryje w niej ogromne plany. Chcieli pokrzyżować drogi mi rany. Mam większy spokój, odkąd już nie jestem z wami. Beastmode znowu załączył się w bani. A co do bani, kryje w niej ogromne plany. Chcieli pokrzyżować drogi mi rany. Mam większy spokój, odkąd już nie jestem z wami.